Chciałem bardzo serdecznie podziękować za tak wspaniałe wyróżnienie. Uważam, że ambasador polskiej gospodarki to jest jedna z ważniejszych nagród, które w ogóle funkcjonują w naszym obrocie gospodarczym w Polsce. To jest wyróżnienie, które mnie obecnie będzie mobilizowało jeszcze bardziej do tego, żeby działać, żeby pokazywać to, co polskie i że to, co polskie, jest dobre albo najlepsze nawet, bo na tym nam bardzo zależy. Polska bardzo długo była niedoceniana, nie tylko za granicą, ale też właściwie przez naszych rodzimych zarządców, w związku z czym staramy się w tej chwili, żeby te polskie i produkty, i marki były jak najbardziej znane, nie tylko właśnie w Polsce, ale za granicą. Firma Landeskrone, którą reprezentuję, to nie tylko jest działalność związana z tak zwanym obrotem nieruchomościami, bo tym się zajmujemy głównie, budujemy, remontujemy, wynajmujemy. Działamy też w branży hotelarskiej, natomiast ja też prowadzę Fundację Książąt Lubomirskich i to jest takie moje oczko w głowie, można powiedzieć. Właśnie poprzez tą fundację staram się ambasadorować Polsce. Robimy bardzo dużo różnych przedsięwzięć. W tym roku między innymi wspieramy Polski Komitet Olimpijski, którego założycielem i pierwszym prezesem był mój pradziadek, więc zapraszamy z całego świata przedstawicieli komitetów olimpijskich. Jak widać, jest to też rodzaj ambasadorowania. Jak również stworzyliśmy konkurs i festiwal imienia mojego drugiego pradziadka, który właśnie w tym roku będzie nie tylko w Polsce, ale też za granicą, we Lwowie i we Wiedniu. Czyli też będzie reprezentował naszą polską, rodzimą muzykę młodej Polski za granicą.
Nagroda Ambasador Polskiej Gospodarki jest uznaniem, wyrazem uznania europejskich instytucji dla tych polskich przedsiębiorców, którzy zdobywają rynki zagraniczne, którzy dają sobie radę, idą przebojem przez Europę, przez świat. Jest też wskazaniem dla różnych instytucji finansowych i przedsiębiorstw zagranicznych, polskich, żeby właśnie z tymi firmami, które dzisiaj są honorowane, nawiązywać szeroką współpracę.
Nagroda Ambasadora Polskiej Gospodarki jest w moim rozumieniu uhonorowaniem pracy, zauważeniem tej pracy na rzecz właśnie gospodarki polskiej. Jest mi niezmiernie miło w tym roku być laureatem tego tytułu, szczególnie tytułu nadawanego przez środowiska przedsiębiorców i pracodawców, dla mnie bardzo bliskiego. Ja wywodzę się ze środowiska też przedsiębiorców, także jest mi niezmiernie miło, że zostało to dostrzeżone, co robię teraz w różnych odsłonach na forum międzynarodowym.